Ej, zrobi dama.
A miał być ładny. Miał być ładny. Wszystkie dzieci mieli... Co? To ty mów. Ty mów. Wszystkiego najlepszego, tato.
Wszystkiego najlepszego, tata.
A co ty wczoraj zrobiłaś? Obcięłaś twoje włosy tutaj?
Tak.
Aha. Mhm.
Zobacz, czy cię tam nie ma.
Nie <laughs> na drugiej stronie tam, żeby...
Chodź, to.
Nie.
To.
Nie.
Tak, bo to jest połączenie z twoje spodnie, tą kurtkę. Widzisz? To jest... Nie? Okej. Co robisz, SzefIrek?
Szota ci zrobię.
Szoty? I co tam, co to jest?
Alfa. Tu jest alfa, a tu jest omega.
O matko. Wszystkie narzekają.
Dam ci limetka twoja ulubiona ze świeżo wyciśniętym, żywym olejem lnianym. Idź, bo będziesz spóźniona.
Wszystkiego najlepszego. Kochanie.
Już?
No?
Wszystkiego najlepszego, Irek.
Fajnie. Myślałam, że ci tutaj znajdę, jak ci szukałam na zewnątrz. Piękny dzień.
Piękny dzień.
Śniadanie moje?
Moje, moje.
Ukradniesz? A. Obudzi się?
Zobacz. Te, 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 te.
I dzidzia też.
Wszystko jest... Jesteśmy!
I dzidzia też.
Siadaj, Ina. Siadaj. Wszystkiego... Na trzy będziemy mówić wszystkiego najlepszego. Raz.
Dwa.
Nie, nie, nie.
Raz, dwa.
Co tam robisz? <laughs> Na twoje urodziny to usiądziemy i powiemy, co ty się boisz. Ale ja powiem, co ja myślę, że ty się boisz.
Dobra.
Tak? Bo jak ja ciebie pytam, ty będziesz mówić, ja nic się nie boję, nic.
Dobra.
Co?
Właśnie zależy jak Jak do tego podejdziesz? Boisz się fizycznie strach, czy boisz się,
Obawę.
obawiasz się o przyszłość, czy...
Czujesz, ale i tak działasz. Dla mnie to jest odwaga. Nie, że niczego się nie boisz, bo to jest patologii. Jak niczego nie boisz się albo niczego nie... To jest patologii, że nic ci nie jest, ale...
Tak?
No tak, ale jak masz jakiś taki stres, obawę i tak działasz przez to, to dla mnie jest odwaga, to jest prawdziwy facet, według mnie.
Tak.
No. Ostatnia rzecz, przed kawę. <laughs> Jak miałeś 19 lat i wyjechałeś stąd do Włoch, to nie powiesz mi, że nie miałeś takie, co będzie.
Mhm. Strach?
To nie mówię, to nie jest dobre słowo strach, bo my zawsze kojarzymy, nie strach, tylko takie niewiadomość.
No, na pewno się nie bałem. A, to zawsze mnie podnieca, niewiadome.
No, ja też lubię, ale no, to nie możesz powiedzieć, że wiesz, śpiąc na boku ulicy tak jak spałeś.
Innych rzeczy się boję.
Na przykład co? Dowiemy się.
Wtedy?
No?
Wtedy bałem się, że będę musiał wrócić do Polski.
O.
Strach emigranta, i nawet sen emigranta to jest. Słyszałem to od wielu ludzi na emigracji.
Poczekaj, nie możesz obydwie. Kurde, to jest dobra rzecz. Poczekajmy. O, niech on zrobi swoje kawę, później wrócimy. Strach emigracji to jest numer 5. Dowiemy się wszystkie 5 dzisiaj. Okej, wszystkiego! Okej. Gość moje. Smaczne?
Mhm.
Wszystkiego najlepszego, kochanie. Ile masz lat?
Dużo.
Dużo, okej.
Coraz więcej. Coraz więcej lat mam. 52.
52 lata masz. Coraz przystojniejsze.
Dzięki.
Okej. Ja mówiłeś, że numer 5 na twój list. Bałeś się albo obawiałeś ten sen.
Nie mówiłem numer 5.
A ja mówię.
A, ty dodałaś 5.
Numer 5.
Sen emigranta to jest taki sen, że jesteś, wyjechałaś, zostawiłaś za sobą coś i akurat w moim przypadku to była Polska PRL-u, której do końca nie rozumiałem i nie chciałem tu być. Wyjeżdżasz i jest pięknie i czujesz wolność i czujesz, że robisz co chcesz i nagle Po coś pojechałeś, po coś pojechałem do Polski, przyjechałem do Polski i nagle budzisz, nie budzisz się, tylko nagle rozumiesz, że kurczę, przyjechałem przez tą granicę, teraz nie wyjadę, teraz wezmą mnie do wojska, każą mi robić rzeczy, będę musiał, a Polska znowu. Taki sen emigranta, że się budzisz spocony, wystraszony, że zrobiłeś ten błąd jeden, że wróciłeś i nagle nie możesz już z powrotem tam do wolności.
Wszystkiego najlepszego, tato!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pan SzefIrek, a numer 4. Co ty? Bo ja mam pomysły, ale może ty sam.
No to mów mi, czego się boję?
Na przykład to, co walczysz i tak działasz, to jest sukces. Boisz się czegoś i tak działasz.
Czego się boję? No nie wiem, ja bym to nie nazwał strachem, bo się nie boję, ale na przykład nie chciałbym. Co bym nie chciał, tak?
No, no.
Co bym nie chciał? Nie chciałbym, żeby mi ciało nie funkcjonowało.
Mam to. To jest moje numer 5 dla niego, ale to będzie numer 4. Tak, że jesteś bez nóg albo że no.
Chciałbyś? Ale i tak wiem, że to nie jest straszna rzecz, bo wielu ludzi żyje i nie do końca funkcjonuje im ciało i żyją pięknie, wspaniałe życie i są szczęśliwi, więc to mnie nie jest, ale tutaj u mnie jest ważne ciało, tak.
No tak, ale ty polegałeś dużo na twoje ciało w życiu. Spinanie się, bieganie.
Trudno by było, by było wiele trudniej, ale to nie byłby, to by było do zrobienia, po prostu by to było wielkim wyzwaniem.
Trudno by było, no. Tak. Numer 3 zróbmy. A co to by było?
Teraz nie wiem, powiedz mi, ci powiem, czy to jest prawda, czy nie.
Jeden rzecz, który mi mówiłeś, jak przed tym, że Ilia się urodził, że nie chcesz być taki facet, który jest tylko paycheck.
Mhm.
To było dla ciebie bardzo ważne. I nieraz powtarzałeś to, że paycheck, jak się mówi, jak byś tłumaczył to po polsku? Że to były obawy twoje.
Że jesteś facet pensja, że jesteś krowa dojna, że przynosisz kasę.
Tylko...
Nie, to nie jest w ogóle w moim zasięgu, to nie jest w mojej... To nie może być moją obawą, bo w ogóle tego nie ma w zasięgu. Jak gdyby. Raz, że nie jestem aż żaden obciekający syropem słodkim facet.
Aha.
Nie, to jest raz, że to nie jest opcja, a dwa, że ty nie jesteś, ty inaczej się na świat patrzysz.
O.
Nie, w ogóle byśmy nie byli razem, gdybyś się patrzyła na kasę. Bo raz, że ja jej nigdy nie miałem tak, żebym ją miał przy sobie w portfelu, a dwa, że Nie chciałbym być z kimś, kto sprowadza rzeczy do materii.
Numer 2, twoje obawy, nie obawy. No to sam mów, jak ja...
Nie, nie wiem, nie boję. Kiedyś mógłbym powiedzieć, o boję się śmierci. A teraz się nie boję śmierci, nawet chętnie tak kroczę w tamtą stronę.
Umierasz?
No tak sobie codziennie myślę, że warto jest sobie codziennie pomyśleć, okej, jak wspaniale, że żyjesz w ogóle, bo mogłabyś być jedną z tych, którzy się już nie obudzili. I na pewno codziennie rano jest ich wielu. O, wiem co, może samo umieranie nie, ale właśnie w dobrym układzie to jest tak, że się po prostu nie idziesz spać wieczorem i rano się nie obudzisz. Ale wielu nie ma tej opcji takiego komfortowego umierania i dla wielu to jest wiele dni, może miesięcy, a może nawet lat cierpienia, czyli ból fizyczny i to na pewno bym nie chciał. Tak. Całe życie mnie zęby bolały, zawsze miałem z zębami i zawsze miałem takie bolące zęby, odkąd pamiętam.
A właśnie chciałam to powiedzieć, jakbyś umierał przez zębów. Aha.
Różne rzeczy miałem z zębami. No, jakbym umierał przez zęby, to by było, to bym się mógł dużo nauczyć chyba z tego.
Tragedia. Tak. Słuchaj.
Słucham.
Ja powiedziałam, że numer 1, bo on jeszcze nie ogląda mój film. Mój numer 1, tak, było, że mi zostawisz z 4 dzieci.
Aha, twój numer 1. O.
Nie, że ty...
A bez dzieci?
Nie, to nie jest wtedy numer 1.
Czyli z czworo dzieci, tak?
Bo tak, bo konkretnie, że ja jestem zostawiana w sytuacji, że ja muszę sama, na przykład umierasz.
Konkretnie czwórka dzieci.
Na przykład decydujesz, że wiesz co, ja wolę chyba medytować, już mi się nie chce, wolę iść, tak jak mi kiedyś mówiłeś, że Budda to zrobił i on sobie poszedł, poszukał coś większego i miałam takie obawę.
Aha. Już mi się nie chce. <laughs>
I teraz mi kilka razy rzuciłeś ten hasło, że no ja też muszę, wiesz, urastać tobą, żebyś ty mnie nie zostawił, jak ty jesteś już sławna albo coś tam. Kiedyś mówiłeś to i...
No, ale tego świadomie się nie robi. To po prostu albo rośniesz, albo nie rośniesz.
No. Myślę, że świadomie, bo to jest właśnie problem. O, dlatego jest ważne, żeby poznać i pozwolić się dowiedzieć o twoje lęk, twoje obawy, bo i tak działają podświadomie i tym podświadomie jest gorsze. Bo nie wiem, czy pamiętasz kilka razy nasze rozmowy i miałam frustrację do ciebie, bo chciałeś wyjechać do Warszawy i mój lęk pod spodem tworzy kłótnię między nami, bo ja nie miałam to popracowane, nie wiedziałam, dlaczego ja mam nerwy, jak chcesz wyjechać, bo ja się czułam i jak pamiętasz, jak rozmawialiśmy o tym potem, ja ci mówiłam, że ja się tego obawiam, że wyjeżdżasz, będziesz się cieszył tam w Warszawie i będzie ci coraz mniej w domu i coraz mniej będziemy my ciekawi dla ciebie.
I przychodziłeś do mnie i mi przytuliłeś i mówiłeś, jak mogłabym ci zostawić. I to było super. A dzięki temu, że robiłam ten film, poznałam swój lęk i powiedziałam ci i się czułam jakby wolna od tego. I teraz jak mi mówisz, że jedziesz do Warszawy, mówię, dobra,
To ja nie mam tego. A na pewno by to było...
bo nie zostaniesz czworo dzieci sam.
Na pewno by to było wyzwanie i jakbym został z czwórką dzieci sam?
Jakie na przykład ja bym ci zostawiła z czworo dzieci.
Nie, to ja bym chyba bardziej się obawiał, żebyś mnie zostawiła samego i zabrała dzieci.
Tak?
Bo z czwórką dzieci jakbym został, to jeszcze miałbym co robić i dla kogo robić.
Jesteś.
A jakbyście wszyscy, byś zabrała dzieci, to bym nie miał co robić i dla kogo. <laughs>
Dzięki ci. Jesteś cudowny. Ja tak lubię nagrywać dla was, bo ja naprawdę się dowiem o swojego męża dzięki was. Wow. Wszystkiego najlepszego. 52.
Thank you.
Idziemy do przodu. Raz, dwa, trzy. Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Ja już?
Wszystkiego, tak, wszystkiego najlepszego.
Ja Irkowi życzę to, co on sobie życzy, bo przecież to już jest taki dorosły facet. On już wszystko wie, co chce.
Mhm. Więc życzymy ci, co ty chcesz, kochanie.
Tak, jakie ty masz plany w głowie, to będziemy cię wspierać bardzo mocno w tych wszystkich planach, marzeniach.
I w ogóle, tak jest.
Trzymamy kciuki.
I? Happy birthday, Mr. SzefIrek!
Jestem wampirem!
<laughs> Happy birthday!
Patrzcie!
Kochamy was bardzo, Therapeutic Mama tutaj.
SzefIrek.
Pa.
52. 52.
Do zobaczenia.